Wyspie za każdym razem, gdy rodzi się dziecko, jeden starszy człowiek musi umrzeć, aby utrzymać równowagę populacji. Wyspa ma zasoby wystarczające tylko dla 513 osób. Gdy dziadek zobaczył, że jego wnuk urodził się zdrowy, bez wahania skoczył z klifu. Myślał, że przyniesie to wyspie spokój. Jednak potem lekarz zdał sobie sprawę, że kobieta jest w ciąży bliźniaczej. W jej łonie było jeszcze jedno dziecko, co oznaczało, że jeszcze jedna osoba musi umrzeć. Przywódca wyspy natychmiast zwołał naradę, aby zdecydować, kto powinien zginąć. Niektórzy mówili, by tym razem to zignorować, bo jedno dodatkowe dziecko nie zrobi wielkiej różnicy. Inni jednak się nie zgadzali. Świat zewnętrzny został zaatakowany przez wirusa. Nie mogli złamać zasady 513 osób. Jeśli złamią ją raz, stanie się to ponownie. Aby rozwiązać problem, przywódca wyspy ogłosił system eliminacji punktowej. Każdy miał własny wynik. Dobre uczynki dawały punkty, a złe je odbierały. Osoba z najniższym wynikiem miała umrzeć. Chłopiec oglądający telewizję zobaczył, że jego imię znajduje się na trzecim miejscu od końca. Przeraził się, że jeśli zostanie wybrany, zostanie wrzucony do morza. Jego przyjaciel powiedział mu jednak, żeby się nie martwił, ponieważ jego matka była przywódcą wyspy. Miała mu pomóc podnieść wynik. Następnego dnia przywódczyni wyspy dała przyjacielowi swojego syna sposób na zdobycie punktów. Kazała chłopcu podzielić się jabłkiem z innymi. Ponieważ zrobił dobry uczynek, dostał 10 punktów. Jego pozycja w rankingu wzrosła o jedno miejsce. Wkrótce nadszedł czas głosowania. Osobą z najniższym wynikiem był Cieśla. Kilka dni wcześniej coś ukradł. Mieszkańcy wyspy wybrali go na śmierć. Gdy Cieśla myślał, że jego życie dobiega końca, jego żona wstała i ujawniła szokującą prawdę. Powiedziała, że syn przywódczyni wyspy często zabierał ją do ciemnego pomieszczenia, wykorzystując władzę swojej matki. Jeśli odmawiała, ich racje żywnościowe miały być zmniejszane w kolejnym miesiącu. Początkowo nikt jej nie wierzył, ale coraz więcej kobiet zaczęło zabierać głos. Mówiły, że syn przywódczyni również zrobił im coś złego. Chłopiec zaczął panikować. Podszedł do matki, błagając ją, by go broniła. Jednak stojąc w obliczu całej wioski, nie wiedziała, co powiedzieć. Nie miała innego wyboru, jak tylko rozpocząć głosowanie przeciwko własnemu synowi. Ostatecznie ponad 400 osób zagłosowało za karą śmierci dla niego. Było jasne, że chłopiec ma umrzeć, jednak przywódczyni wyspy nie mogła pozwolić, by jej syn zginął. Postanowiła więc wygnać go do miasta poza wyspą. Tam szerzył się koronawirus, więc wszyscy się zgodzili. Chłopiec został zamknięty w celi więziennej. Tej nocy przywódczyni wyspy przyszła do niego i dała mu swój złoty naszyjnik. Powiedziała, że to ostatnia rzecz, jaką może mu dać. Miała nadzieję, że jej syn przetrwa w mieście. Następnego dnia chłopiec został zabrany z wyspy przez uzbrojoną grupę. Przed odejściem uderzył cieślę głową w nos, łamiąc go. Nie okazał ani odrobiny skruchy. Jednak gdy dotarł do zrujnowanego miasta, zaczął się bać. Błagał ludzi, by zabrali go z powrotem. Mówił, że jego matka da im najlepsze zapasy, ale wtedy został natychmiast pobity. Od dawna go nie lubili. Ostatecznie został sam, porzucony na molo.